Dzień dobry Państwu. Dokładnie 3 miesiące zostały do rozpoczęcia Mistrzostw Europy w futsalu w połowie lutego. Będzie walka o kolejne medale Mistrzostw Europy. Kolejne Mistrzostwa Europy z udziałem reprezentacji Polski. Dzisiaj taki sprawdzian przed wyjazdem na turniej finałowy, a więc mecz z reprezentacją w Serbii. Jesteśmy w Zielonej Górze ze stanowiska komentatorskiego. Bardzo gorąco Państwa witają.
Szymura?
Sławomir Kwiatkowski.
No zobaczymy, czy zdecydują się na bezpośrednie uderzenie.
No to patrzymy, zostawiona piłka, wyszedł Iwanek, teraz jest strzał! Jest 1-0, doskonale zrobił to Lazar Dragan Tomić.
Świetnie, myślę, że gdyby uderzał po długim słupku, no tam był przygotowany to Krzysztof Iwanek. Teraz zobaczymy. O, w tym momencie bardziej poszedł w prawo Krzysiek Iwanek i była lekka, lekka.
30-latek z Jagiellonii, 3 mecze i 3 bramki w tym sezonie Fogo Futsal Ekstraklasy. Iwanek, Kaniewski zostaje tam przy linii środkowej, Krzysztof Iwanek.
Przed chwilą właśnie chciałem powiedzieć, że wydawało mi się, że więcej będą z Iwankiem grali Polacy i akurat.
Kaniewski, gol! Trafił w rywala, natomiast piłka wylądowała w bramce po takim nieszczęśliwym dla bramkarza rykoszecie. Jest 1-1.
Tak jak mnie trochę zaskoczyło, że mniej gramy z wycofanym bramkarzem, trochę tak jakby zaskoczyło to Serbów zupełnie. Są w futsalu, wiedzą, co to jest Chorwat.
Madziąg z narożnika boiska, Kaniewski, Skiepko i Marek na parkiecie i jest gol! Po rzucie rożnym, a więc po stałym fragmencie gry dla reprezentacji Polski z najbliższej odległości Piotr Skiepko na 2-1.
Tam jeszcze pokazują Serbowie, że ręką z Kiepko... Nie, przepraszam, to Madziąg, tak? Czy zawodnik z Leszna?
Jakub Konkol, a teraz piłka na pole karne i jest bramka Betowski. Konkol i Betowski to są gracze z Leszna powołani przez Błażeja Korczyńskiego do reprezentacji Polski i w pierwszej akcji po przerwie zdobywamy bramkę, która daje nam dwubramkowe prowadzenie. Jest 3-1.
Jeżeli musi podawać, to Krzysiek Iwanek dzisiaj jest bardzo pewny. Wcześniej też fajnie rozpoczęta akcja, natomiast jeżeli chodzi o te takie wypuszczenia, te jego indywidualne akcje, to dzisiaj no, ciut tej pewności ma mniej. I myślę, że tak dlatego też chciał po prostu zakończyć tą akcję strzałem.
Grubalski, Polacy świetnie znowu odzyskują piłkę, Konkol! Jest bramka na 4-1. Znowu pressing w wykonaniu reprezentacji Polski. Znowu piłka przejęta przed bramką rywali. Doskonałe wykończenie. Jakub Konkol, Polska Serbia 4-1.
No nie jest tak wgrany te stałe fragmenty gry. Pewnie inne niż w klubie, pewnie mu się jeszcze troszkę mieszałem, bo widać, że i zapytał Betowskiego, i zapytał Kaniewskiego, to co będziemy grali.
A teraz pięknie Polacy. Madziąg do Betowskiego i jest bramka na 5-1. A patrzą po sobie Serbowie, co tu się wydarzyło?
Nie no, kompletnie, kompletnie rozbici Serbowie. Widać, że tak jak ta wiara w Polakach jest bardzo duża, tak przy tej stałym fragmencie gry, bo tutaj no nawet nie zagraliśmy jakiegoś po raz kolejny, tak po prostu wbicie na długi słupek.
Madziąg, uwaga, niebezpieczna sytuacja i jest gol. Jest gol, będzie na to wściekły selekcjoner, bo nie powinniśmy w takich okolicznościach pozwalać rywalowi na strzelenie bramki. Ensar Redżović. I koniec, drodzy Państwo, więc pierwszy z tych dwóch meczów zaplanowany na październik, wygrany przez reprezentację Polski w Zielonej Górze. Przegrywaliśmy z Serbią 0-1, natomiast później 5 zdobytych bramek. Ostatnia też zdobyta przez naszych rywali.